Ja mam tam kurwa! Witam w kolejnym odcinku Ciemna Strona Allegro. Nie martwcie się, format programu się nie zmienił, ale znalazłem coś, czym muszę się z wami podzielić. Podczas sprzątania pokoju natrafiłem na książkę, którą czytałem, jak byłem mały, Wiewiórka i Jerzyk. Pomijam już to, że istnieje kreskówka z Korei Północnej propagandowa o tej samej nazwie, ale to jedziemy. W pewnym lesie mieszkali Wiewiórka i Jerzyk. Nie chcę wiedzieć, co to kapie białe z góry. Te grzyby!
Ludożercy we własnej osobie.
Postanowili, że zrobią sobie zapas brzozowego soku. Wiewiórka przyniosła płat kory, a Jerzyk poszywał go tak, że powstało wiaderko. Wiecie, czemu to jest tak chujowo zeskanowane? Bo to jest jedna z tych książeczek, które się tak rozkładają. Wiecie, nie, że to są jakieś kartki, tylko się rozkłada z takiej twardej tektury. Pewnie też mieliście, jak byliście mali. Krople brzozowego soku powoli napełniały wiaderko z kory. Wieczorem przyjaciele położyli się spać. Rano przekonali się, że ktoś wypił ich sok. To król Krak. Urządzili więc zasadzkę, niebawem zjawiła się lisica, to ona wypijała sok. Hello, moja nowa waifu. Hmm? U mnie będziesz miała tego tyle, ile chcesz, nie musisz się wcale ślątać po lesie. U mnie będziesz miała tego tyle, że aż będzie ci dość.
A nic tak nie tuczy.
Wiewiórka rzuciła szyszką i trafiła prosto w nos lisicy. Panie i panowie, brutalne pobicie. Wiecie, co się dzieciak z tego uczy? Dzieci, jeżeli ktoś wam coś wypije, to go brutalnie zaatakujcie kijem, to będzie efektywne. Jerzyk zwinął się w kłębek i boleśnie pokuł lisicę. Ojojoj, i uciekła. Wiewiórka i Jerzyk cieszyli się bardzo, że pokonali wspólnie złą lisicę. Może nie tyle złą, co... Może jej się po prostu chciało pić i kurwa patrzcie. Jeszcze jej parasolkę ukradł. Ja nie chcę nic mówić, ale... Nie żeby coś, ale... To są tacy antybohaterowie, bo zrobili tej kobiecie kurwa hit and runa normalnie. To nie jest kurwa zabawne, to jest hit and run. Jeszcze te grzyby się cieszą. Dobra, przejdźmy do Allegro. Allegro, niepowtarzalne nadwozie. Piła szablasta brzeszczotowa! Makita! Brzeszczot do lisicy, Jezu! Flet na lisy, wabik z kolenie. O, daj, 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 daj! A, czemu to kosztuje aż 50 zł? Szkolenie. Czemu piły? O chuj. Co? <laughs> O, Han Solo!
Wow! Da fuck? Kocyk przytulanka. Kurwa zajebana! Co to jest? Lisica, która rusza się, kiedy robi się jej fisting. Ej, w sumie jak się ma taką wielką łapę, takiego typowego Polaka, to można ona troszkę utuczyć tą ręką. Ale czemu aż prawie 200? Bo bym se kupił. Granatowa tunika. Grzechotka. Grzechotka? To jest grzechotka? Jakaś Alice? Smart Wonders! Trochę bardziej jak Filifionka z Muminków wygląda niż lis. Ta, tylko bardziej Filifionka. Kocyk przytulanka. Wielofunkcyjna poduszka. Ej, czemu to jest aż 200? Duf wagon. Piaskownica składana pampers pieluszki. <laughs> Mad Max pisze. Monster Trucks! Kurwa, co? To nie jest z Mad Maxa! Gra zręcznościowa Hitmalls! Dziecko! Koszulka Mad Max Fury Road. Huśtawka kwiatek! Kurwa! Złomek Zygzaka Queen! O miłości w nieludzkich czasach! Wołyń! Film Wojtka Smarzowskiego! Kurwa, co? Zygzak McQueen! Aleksander McQueen! 7 ulubieńców ze szkolnego plecaka! Minionki! Wypieprza! Nie! Minionki! Zygzak McQueen! Furby! Spiderman! Plecaki na kółkach! O kurde, no. Pierwszakowi. Pokarm bogów! O! Pokarm dla ryb! <laughs> Świnka Peppa! Freddy! Fantastyczny pan! I've got a bad feeling about this! Dobrze, weźmy, sprawdźmy. Czy to są super realistyczne antro? To są super realistyczne antro! No, <laughs> jeszcze ta sukienka! Wiecie, kto taką identyko nosi? Tak! O kurwa! Ja nie chcę nic mówić, ale... Nie chcę nic mówić, ale ja chyba coś z tym zrobię. Nawet chyba wiecie już co, co? Kolekcja wysokooktanowa! Nie! Mona Li... Kurwa! Nowy dubbing, kurwa. Co? Ewa, nie! Wynocha z tym, kurwa! Wołyń! Dolina Krzemowa. <laughs> Co?
Dolina Krzemowa. Dolina Krzemowa. Paluchy. Paluchy. Paluch! Ostatni krzyk osiedla! O kurwa! Coku! Narożnik paluch! Aparat korekcyjny haluksy palucha koślawego! O kurwa! Paluch koślawy. Paluch koślawy. No dawać ludzie, dawać mi tutaj coś. Dobrze wiecie, czego szukam. No już, zaraz mi tu mów. Dobrze wiecie, czego ja szukam. Tak, tak. Macie mózgi z drewna, tak? Tak. Plakat. Pff. Mały jest, a matki nie ma? Dobrze. Sprawdźmy. Może jest. No słodki Jezu, lukrowany! Serio? Nie ma! No wiecie wy co? Dobra, musimy to zrobić w inny sposób. Ja wam dam kurwa sagę Zmierzch! Ja wam dam sagę Zmierzch! Powycinam wam jaja, kurwa, tą sagą Zmierzch, kurwa, wampir lukrowany, tak że aż się świeci! Kurwa! Ja wam dam pakiet 10 DVD, gdzie księżniczek brat cnotliwych, co kurwa? Co? Blondynka 4 DVD! Ratus! Chińczyk w kategorii erotyka, Jezus! Macet paluszki! Paluszki dla dzieci, nie, nie! Lalka grubska, Tilda, zabawka, ozdoba, przytulanka. Zajączek stojący, styropianowy zając! <gasps> Naszywka termoaplikacja. Prosiaczek Kubuś plus gumka! Nie chcę wiedzieć, do czego gumka! Diabeł, troll, maskotka, plusz, przytulanka. Co? Angry Birds mini maskotka Fat Green. Konik grubasek. Inżynier Ciućma. Pilot i ja, lokomotywa. Charlie, fabryka czekolady! Tak! Przychodzę do jednego fetyszu, a dajecie mi następny. Fontanna czekoladowa! Po prostu... Kurwa, jaka ta Elza jest podrobiona. Patrzcie, widzicie tą Elzę? Widzicie tą Elsę? Rowerek trójkołowiec. Tak, kurwa, serio? Rowerek trójkoło... Erotyka?
Wiecie chyba, czego oszukuję. Oj, proszę pokażcie mi się customowy seks la... Masażer! Kurwy wam dam! Ja wam dam masażer erotyczny Magic Wand bezprzewodowy kurier!
Nic podobnego.
Kurwa! Masażer erotyczny! Skip hop plecak dla dziecka, Zopanda! Trefl! Poznaję kształty! Kurwa! Ja wam dam kształty! To nie jest panda! Nie! Co to jest? Jakiś głupta, jakiś kaczek! Ja wam dam wam... Nie! Wyrwę wam migdałki wszystkim, kurwa! Co to jest? Co to kurwa jest? Pożeracze zmartwień dusz! Aaaa! Kurwa śniegowce dziecięce! Aaaa! Kurwa! Zdenerwowałem się.
Że to niemożliwe?
Hitler dole słom przeklina, co? Berlin Wojsko Polskie, wnet pozbędzie się Berlina! Kurwa, to jest Zjawiskowa, rozkoszowana sukienka! 40 Wojtek to kurwy Bronia Gówniackiego, Cobi Ignacy Blaszczykowski też kurwą jest. Do chuja Wacława to nie jest pralka im do was och ja Legowin. To złomek Hars! Duże auto z filmu! Duży złomek, agent z napędem. Złomek tańczy! Auta na baterię. Fany! Max funkcji! Dobrze, szukamy czegoś z moimi waifu. Pewnej na W już sprawdzaliśmy. Sprawdzaliśmy też tą na H i na L. To teraz jedziemy. O, na to liczę, że tak się da. Plus bociany. Plus bociany. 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 Bociany! Która to była? Matrioszka babuszka! Kurwa zajebana. Auć! O kurwa, to Komadów Warrior. Hej chłopaki, może zlejemy tego spoconego debila Lego Funa 40. Okej, Sefie, może zrobimy HPSS-mana do... HPSS-mana! QPSS-mana do chuja Wacława Vlad Cobi maniacy to chujera. Ej, no nie ma, weźcie wy co, nie denerwujcie mnie. Nawet jest ten koleś. Nawet jest ten krecik chrzestny, ale... Kurwa, serio? Nie ma tej prezenterki telewizyjnej, w której to ja jestem ponad wszelką miarę zakochany? Duży samochód policyjny. Coś takiego, albo na przykład oglądają mnie kurwa rodzice, dzieci, chociaż w sumie to jest bardzo niemożliwe, że mnie oglądają rodzice i w ten sposób wiedzą, że jak dziecku kupować, jak wybierać te legit produkt, a jak wybierać ten. No szczerze wtedy to bym się zjebał ze śmiechu.
Nic nie ma. O nie, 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 nie. Tylko nie przyjaciel. Kucyk podstawowy precel. Wiecie, czego ja nigdy nie rozumiałem w zabawkach z tymi kucykami? Czemu one nie mają fryzur z tego serialu? Tylko mają te takie dredy. To mnie zawsze denerwowało. Nie pytajcie, czemu mnie denerwowało. I dlatego lepsze są te z blind bagów. Hasbro duża figurka! Wolverine! 30 cm X-Men. Jakie drogie! Titan Hero. Oficjalna zabawka z filmu Wolverine. Idealna zabawka dla młodego bohatera. Niezwyciężnego Ironmana! Przecież to Wolverine! Nie niezwyciężnego Ironmana! Co? Jaki kurwa Iron Man? Przecież to Wolverine! Hasbro duża figurka Hulk. Właśnie! Z Hulkiem jest sporo podróbek! Hulk! Hulk! Ej! Wiecie co zrobimy? Wiecie te Nursery Rhymes i te takie! Aaaa! Batman jajo! Tu jest Batman jajo! Mega Kids! Wiecie, co mnie zastanawia? Czemu to jest takie popularne? Czemu te wszystkie filmiki są takie popularne? Tego jest w pizdu, to jest... Podejrzewam, że te filmiki to jest 60% kurwa YouTube'a i to nie jest żadna hiperbola. To nie jest hiperbola, ja nie żartuję. Kurwa, te filmiki są wszędzie, jest ich cała masa! I to mnie w nich przeraża. One są wszędzie, tych kanałów dla dzieci jest cała masa. Wszystko jest robione przez boty i czemu są te wyświetlenia? Bo co? Bo rodzice... Okej, ten symbol już mnie zaczęło coś tam w dupie piec. Coś mnie zaczęło w dupie boleć, jakby mnie tam LTV-xem z traponem wjechała. To Batman! Nie! Kurwa, pedofil! 997! Figurka Hulk! Marvel! Avengers! 30 centymetrów! Dźwięki plus głos! Maska! Dlaczego mam wrażenie, że to podróbka? Obraca się, śpiewa Kraków! Wiedziałem! Naciśnij wielki palec! Ubrany w słynne spodenki. Dostosuj głośność, by zgłośnić lub ściszyć wielkość Hulka, bo niesamowity Hulk, idealna wzorowa postać Hulka. Kurwa, co? Edyta Kraków Małopolskie. Pokaż na mapie. Miś interaktywny wesołek. Pamiętacie ten skandal, co był, że oni chyba jakiegoś satanistę wzięli do tego Nergala, czy jak mu nam, pamiętacie to? Że był jakiś taki Nergal i 100 zł za figurkę, no to już jest skandal. Że był jakiś taki koleś, który się nazywał Nergal i oni go dali do promocji z jakąś kobietą.
I było, że świątecznych zakupów nie robię w Empiku, bo Nergal zabija katolicyzm. No kurwy jebane! Z serii Star Wars przybywa mroczny Darth Vader. Kolekcja Jack's Big Fix Star Wars. Niech moc będzie... Kurwa! W opisach zalet jest nieco, niech moc będzie z wami! Chyba wiecie, jaka to pora, tak? Napiszemy im opinię? <laughs> Nie polecam ciąży, bo po zjedzeniu kobieta rodzi olbrzymią figurę szturmowca z Gwiezdnych Wojen! <laughs> I wypija benzynę, wypija sok z brzozy, a potem a potem wady przeklina. W środku jest niezdrowe GMO. Brzyk mnie wkurwia to propaganda NGO. Zalety, niech moc będzie z wami. <laughs> Olbrzymią figurę szturmowca. Ej, dodajmy jakiś produkt! No kurwa, nie mogę dodać produktów. Pikok! A! Ej, to jest moja opinia? Zamówiłem te parówki w internecie, po wyjęciu z opakowania zaczęły puchnąć i puchły jak balon, na przykład zatryzdał jakoś wodą prosto na nowy krawat. Potem sflaczałem się na psiodec, wszystko padło, dostałem wałkiem po pysku od żony. Aaaa! Już ja wiem, o jaką żonę chodziło i to na pewno ja! Niedobre na ciepło! Tylko pedały jedą na ciepło, kurwa! Nienawidzę tych ciepłofagów! Pasztet smyka! Smakowity kołsek! Smaki szyka z indyka w plastrach! Puchną i eksplodują. O kurwa. <laughs> Najlepsze są to wady, bu nie ma! Podduszane smaki zamiast fast fooda czy batona, a wy kurwiaj! Noż ty kurwa, co się? Widzicie, co się dzieje z tą jebaną stroną? Wyskakują jakieś jebane reklamy z jakimiś kurwa kobietami, dziewczyny 30. Nowy serial o przyjaciółkach, miłości i dietach. Dietach, kurwa, jakie to jest żałosne. No tylko te diety, diety, kurwa. Odchudzanie, odchudzanie. Czy wy kobiety nie potraficie się pokochać takimi, jakimi jesteście? Tylko non stop musicie, kurwa, coś sobie zmieniać. Nie możecie, kurwa, się pokochać takim, jakim jesteście, kurwa. Totalna tragedia, a serce potem wali! Wady śmierci wali serce!
Okropny drink od chemii, metaliczny smak. <laughs> Psuje wątrobę. Może wywołać agresję. Pampers, który ważył! O kurwa! Rekordowy wynik to pampers, który ważył 200 gramów, tylko siusiu. Laktatory. Co to są laktatory? Nie wiem. Ale brzmi zajebiście. A, wysysacz mleka! Kurwa, mam ponad 20 wajfów, z czego jedna mam cycki z mlekiem, a jedna jest w ciąży i ja nie wiem, co to laktator. Co? <laughs> Kurwa, ja sobie zjeżdżam w dół, a tu jakieś poduszki. Miłość w każdej porcji. Miłość w każdej porcji! Samochód osobowy, właściciel samochód Salon Polska. O kurwa, on wrócił. Sprzedał samochód osobowy, więcej informacji PPD telefonem. Ej, słuchajcie ludzie, taka ciekawostka na temat pierwszej ciemnej strony Allegro, jaką zrobiłem. Mianowicie to na początku pierwszego odcinka ja mówię, ja tutaj płaczę, nie? Bo ja wtedy jeszcze coś odkryłem i problem jest taki, że ja zgubiłem kompletnie, co to było, nie pamiętam, co to było, ale chyba była podróbka gry. Chyba była podróbka gry i słuchajcie, taka ciekawostka na temat ciemnej strony Allegro. Oryginalnie miała ona mieć jeszcze inny format niż to, co teraz macie, że przeglądam i komentuję, nie? Oryginalnie ciemna strona Allegro miała być taka identyko jak On eBay Today, na którym się bazowałem. Mianowicie opisuje w skryptowany sposób jakieś śmieszne produkty, ale powiem za co, ale znudziło mi się, anulowałem to i zrobiłem taką prostszą rzecz. I przez przypadek się to spodobało ludziom i właśnie to jest teraz fajne. Jakkolwiek już późno! Konrad Sutarski. Konrad Sutarski! Sutarski! Konrad Sutarski, ja pierdolę. Kuzyn San Pedro, Jezu! Myślałem, że to wibrator, a to kaktus. <laughs> Puzdro szkatułka! Puzdro. Owczarek podhalański, kuzyn pirenejski, ja pierdolę.